No ja stąd chyba nie wyjadę.
To ja cię odczepię na razie.
Dobra, ale <laughs> to spadnę zaraz.
Ale ja podjadę. No ja cię wypchnę trochę.
No to mnie wypchnij. Silnik zalałeś.
<laughs>
Razem z rurą.
Ty widać, jak się biegi zmieniają w środku.
Tak?
No.
O mnie mało co widać, nawet kontrolki się nie poruszają.
Nie możesz się podczepić do holu?
Nie mogę. Lipa jakaś, czekaj. Je, spada mi kombajn.
<laughs>
Jak on by nam tu spadł, to lipa ładna.
Bo go nie wyciągniemy, bo nie ma jak zaczepić.
No. Ty no, nie już go nie, wycie... nie, nie wyharatasz jakoś.
No ja nie wyjadę przecież.
A do przodka?
Czekaj.
Do przodu w prawo.
O, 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 jest, obkręcam się.
Ty tak, ale ja... Jeszcze... Dobra, zostawię go.
I jak on wpadł?
O. O, o. O cholera, ale wpadłem. Dobra, próbuję go ruszyć.
O, jest. Trochę mnie ten obróciło. Wyjadę.
Ja wyjadę, patrz, patrz. Ej, może muszę rozkołysać trochę.
Fuck, nie wyjadę. Jakie to jest kozackie.
To jest piękne, tylko...
Od razu zabawa jest większa, fan.
No to mi się podoba, tylko gdyby nie lekkie lagi, no ale...
No. Może się poprawi.
Jaki mam jeszcze traktor?
No to jeden sześć zero cztery. Ten duży.
Nie, nie, ty jesteś jeden sześć zero cztery, ja mam jeden sześć czternaście teraz siedzę.
Jak to? Ja mam jeden sześć czternaście.
Jesteś pewien?
No.
Bo, no to ja mam inny jeden sześć czternaście.
No, no, bo one są bardzo podobne.
Bo mi pisze, że ja mam jeden sześć czternaście na tym. O cholera. Z boku, nie?
No.
A tobie też?
Ja jak... Mi też, no. Dobra, kurde, nie wyjadę stąd.
No ja jadę.
Jedź po hol, Heniek.
No nie no, tym holem sobie poradzimy jakoś.
Jest, jest, wyharatałem się trochę.
Henryk.
Na gwiazdce odpal ten. cztery na cztery.
Na jakiej gwiazdce, aha.
Numpad gwiazdka.
No no, tylko... Jakoś tam przeskoczyć muszę. Hop.
<laughs>
<laughs> Ale wyjadę.
O, wyjechał.
Fartem, bo fartem sam nie byłem pewien.
Tam hol gdzieś mi wystaje chyba.
No, będziemy go szukać zaraz. Wow.
Dobra. Gdzie, gdzie masz ten hol?
No tam.
Ty, on jest tam pod wodą. Spróbuj się zaczepić do kombajna.
No nie da się właśnie, próbowałem już.
Jadę po hol, kup hol od razu.
Ko kupić, ty możesz kupować, dam ci hajsy tam.
Nie no, kup ty, bo ja jadę. Nie będę się przery...
Kupiłem.
Tu już z drzewa jestem.
No i kolizja jest tutaj.
Drzewo. Z drzewem?
No, z tymi, z płotem i z budynkami.
No, no, to jest fajne.
Ej, no. Już się prawie ten, wyharatałem.
No, rolnik, rolnik, rolnik.
O, jest, jest.
Co, wyjechałeś?
Dobrze, że są bugi w tej grze. Nie.
Wyjechałeś?
Ale troszkę wystawiłem hol do góry.
A ja szukam. Kupiłeś ten hol?
No.
Aha, dobra, jest tu. Uuu. Myk, myk, myk.
Ty, wyjechałem. Nie. Ale jestem bliski.
Ja cię zaraz wyholuję stamtąd.
Ale ustawiłem się tak, że przynajmniej da się podpiąć hol.
Ja mam jakąś typę, bo nie mogę holu wziąć.
No, bo to trzeba z tej wyższej strony go zaczepiać. Ty, wy, wyjechałem.
Wow. Wyjechałeś?
No.
Gdzieś ten hol się zgubił u mnie. Tu nie ma holu.
Musi gdzieś tam.
Holu, holu. Tu jest, ale niewidoczny, on się zbugował. Ty dobra, ja tu jestem w tym. Dawaj go. Ty wyjechałeś, mówiłeś, że wyjechałeś.
O.
O!
Kombajn przeciskałem.
Prawie. To teraz przeciś go. Weź hol. A to holu to kupi. O.
<laughs>
Fucking. Utopiłeś hol?
No. Ojej.
Wow. Całe, całego mi go zamoczysz zaraz.
Chodź z tym.
Czy...
I...
Jebut, nowy kombajn.
Nie, nie, nie. Wyciągniemy go, spokojnie.
Nie no mówię, że nowy kombajn utopiony, nie że kupujemy, co ty.
A.
Henryk. Oj, oj. Oj, oj. W piździec.
O ja cię.
Ja. Fortschritt i Ursus jeden sześć czternaście H P. Kąpiel.
Crash.
Kąpiel.
Ej, gdzie ten drugi hol?
Ja. No i właśnie zbugował mi się, kup jeszcze raz.
Czekaj, idę do tamtego traktora.
Ja jestem w nim, no dobra, siadaj.
No jestem, no. Gdzie on jest?
No zbugowany gdzieś w ścianach, czy gdzieś. Nie, nie widać go na mapie.
A, dobra, no to sprzedaj, sprzedaj. Kup. No jest. Dawaj tam do kompa. Chyba że chcesz tym przyjechać.
Co nie, no ja jestem już tam.
Ty, zbugowałem go, wjechałem w niego i gdzieś wyskoczył.
No właśnie.
Dobra, jest.
Jolipa, co żeś zrobił z sto szesnastką?
No właśnie, nie wiem.
Ty, no nie. Nie odratujemy zaraz nic, nic stąd.
Jak nie, my nie odratujemy, to kto odratuje?
No, jeden sześć czternaście turbo. Nie da sobie rady? To kto da radę?
No.
No ja nie powiem, jest hardcore. Dobrze, że to pod wodą nic nie gaśnie, nic się z tym nie dzieje. Bo...
No. <laughs> To by była lipa, to by nie wyjechali nigdy.
Ja. Jaką akcję by trzeba? To jest...
Jakby my to im...
Miliardy. Czekam na ciebie.
No jest.
A jesteś. No, to... Do czego mam się?
Pierwszy kombajn.
Nie wyciągniemy go.
Ale nie.
Hmm. Proszę mnie wyciągnąć.
Tym holem tam muszę sięgnąć.
Właśnie, to nie jest łatwe. O! Ja trochę do tyłu dam. O, już! Łap!
O jest, jest, jest.
No i harataj mnie. Ja daję na wstecznym. Jebut! Ale poszli, dobra.
A.
Odpuść mi.
<laughs> Fajnie go haratło.
O. To było dobre. Dobra. Teraz tego, siadam do tego.
O fuck.
Wow. Ja nie mogę się ruszyć do tyłu zbytnio.
O był.
O!
O jest.
Jest?
No.
Ciągnij.
A!
No ja po wstecznym daję.
Ja full boot do przodka.
To może jakoś... Czy ja nie wiem.
Czekaj, czekaj.
Panie Arnoldzie.
Szan.
Harat, harat go, harat, harat.
Jest, jest, idzie, idzie.
Pójdzie.
O!
Aaaa. Uff. Ty, jedenaście litrów zostało w tym.
Jasne.
No.
Lol.
Ja, no to ładnie, dzięki ci bardzo.
Jak go wyharatali.
Co to jest? No tu nie ma tych naklejek pełnych. Obdarty jakiś.
Ta jest szesnastka. Dobra, jedź tamtym, ja wezmę kombajn na hol.
No dobra, to ja jadę tym. Aha, bo się zgubił w ogóle header.
O!
Dobra.